Dnia 7 lipca tego roku na portalu Interia Motoryzacja pojawił się artykuł, który opisał sytuację przedstawioną na nagraniu. Widać na nim, jak nagrywający, poruszając się lewym pasem ruchu, wykonuje manewr wyprzedzania innych wolniejszych pojazdów. Autor artykułu oraz przywołany ekspert odnieśli się w sposób krytyczny do wybranych elementów tego nagrania, dlatego chcemy je sprostować. Autor artykułu pisze o nagrywającym. Niestety od samego początku udowadnia on, że nie do końca rozumie przepisy ruchu drogowego. Pierwsze sekundy i już wiemy, z kim mamy do czynienia. Z kierowcą, który uważa, że jeśli w oddali prawym pasem porusza się inny pojazd, to nie trzeba zjeżdżać z lewego pasa. Dla wzmocnienia swojej racji podkreśla, że porusza się z maksymalną dopuszczalną prędkością, więc każdy, kto chce jechać szybciej, musi złamać przepisy. Narracja ta od samego wstępu nastawia czytelnika krytycznie do nagrywającego i stawia go w roli prowokatora, który w nieuprawniony sposób porusza się lewym pasem ruchu. To jest oczywiście nieprawda. Samochód jadący prawym pasem ruchu, jego odległość do nagrywającego oraz większa prędkość nagrywającego powoduje, że nagrywający powinien kontynuować jazdę lewym pasem ruchu w celu podjęcia kolejnego manewru wyprzedzania. Autor artykułu dalej pisze, cytując artykuł 16 ust. 4 ustawy Prawo o ruchu drogowym, po zakończonym manewrze wyprzedzania miał on obowiązek zjechać na prawy pas zgodnie z zasadami ruchu prawostronnego. Znowu sprostujmy, zgodnie z artykułem 16 ust. 1 ustawy Prawo o ruchu drogowym, kierującego pojazdem obowiązuje ruch prawostronny. Oznacza to, że wszystkie pojazdy zmierzające w tym samym kierunku muszą poruszać się po prawej stronie drogi. W krajach takich jak Polska jeździmy prawą stroną drogi, a więc tą jej częścią zaznaczono na czerwono lub zielono zależnie od kierunku ruchu. Nagrywający bez względu na to, czy jedzie lewym lub prawym pasem ruchu, porusza się zgodnie z zasadami ruchu prawostronnego. Autor artykułu natomiast twierdzi, że obowiązek zjechania na prawy pas wynika z zasad ruchu prawostronnego, z czym się zgodzić nie można. Choć nie miałoby to za wiele sensu w Polsce, moglibyśmy mieć ruch prawostronny z obowiązkiem jazdy możliwie blisko lewej krawędzi jezdni. Autor artykułu dalej pisze, ponadto kierujący ma też obowiązek ustąpić miejsca szybciej poruszającemu się pojazdowi. Sprostujmy, nie ma takiego obowiązku i nie wynika on z żadnego artykułu ustawy lub rozporządzenia. Brednie te, bo tak to musimy nazwać, są utrwalane notorycznie w mediach, przez co w przenośni mówiąc prane są mózgi polskich kierowców. Szybszy jest stopniem wyższym przymiotnika szybki i oznacza w tym przypadku, iż jeden z pojazdów porusza się z większą prędkością od drugiego. Jeśli ktoś nam jedzie na zderzaku, to nie jest on wcale szybszy. Porusza się z tą samą prędkością co my. Autor artykułu dalej pisze, nawiązując do szybszego pojazdu. Fakt, że to oznacza, iż ten kierujący przekroczy wtedy prędkość, nie ma żadnego znaczenia. Jest to niestety kolejna bzdura, którą musimy sprostować. Przekraczanie prędkości przez kierującego pojazdem może skutkować utrudnianiem poruszania się innym kierującym. Zgodnie z artykułem 19 ust. 2 punkt 1 ustawy Prawo o ruchu drogowym, kierujący pojazdem jest obowiązany jechać z prędkością nieutrudniającą jazdy innym kierującym. Ten przepis działa nie tylko wtedy, gdy jedziemy zbyt wolno, lecz także gdy przekraczamy dozwoloną prędkość, co utrudnia jazdę innym kierującym. Wykroczenie w związku z tym artykułem nie jest formalne, tylko skutkowe i popełniamy je w chwili zaistnienia skutków w postaci właśnie utrudnienia jazdy innemu kierującemu.
Ponadto jeśli w chwili przekraczania dozwolonej prędkości dojdzie do wypadku z naszym udziałem, to możemy trafić do więzienia, jeśli zostanie nam udowodnione, że uniknęlibyśmy wypadku lub zmniejszyli jego skutki, gdybyśmy przestrzegali prędkości dozwolonej. Przekraczanie prędkości ma znaczenie. Autor artykułu dalej pisze, od sprawdzania prędkości i karania za jej przekroczenie jest policja oraz inne służby. Takie samozwańcze dyscyplinowanie innych kierowców poprzez utrudnianie innym jazdy zwykło się nazywać szeryfowaniem. Odpowiem autorowi na tym samym poziomie, to nie ty jesteś od tego, aby ustawiać kierowców na drodze po pasach ruchu. Nie ty decydujesz, czy ktoś ma jechać lewym lub prawym pasem ruchu. Od karania za niestosowanie się do obowiązku jazdy możliwie blisko prawej krawędzi jest policja i inne służby. Nie rób z siebie szeryfa, który mówi innym, jak mają jechać. Autor artykułu dalej pisze, autor nagrania blokował tak lewy pas przez 20 sekund, doskonale zdając sobie sprawę, że za nim jest inny kierujący, który chce jechać szybciej i daje na to jasne, chociaż niezgodne z prawem sygnały. Sprostujmy, nagrywający niczego nie blokował. Pojęcie blokowania nie występuje ani w ustawie, ani w rozporządzeniach. Mówi to dużo o kompetencjach autora tego artykułu, który przywołuje nieistniejące pojęcia. Nigdy nie spotkałem na sali sądowej sędziego, który wspomniałby cokolwiek o blokowaniu lewego pasa ruchu. Gdyby nie fakt, iż nagrywający wykonuje manewr wyprzedzania, można by mówić co najwyżej o niestosowaniu się do obowiązku jazdy możliwie blisko prawej krawędzi jezdni. Wreszcie autor artykułu pisze, reakcją na łamanie przepisów przez nagrywającego było wyprzedzenie go prawym pasem, ale przejeżdżając niebezpiecznie blisko. Ponownie sprostujmy, nagrywający nie złamał ani jednego przepisu. Miał prawo pozostać na lewym pasie ruchu w celu podjęcia kolejnego manewru wyprzedzania, ponieważ przemawiały za tym zaistniałe okoliczności. Nie mamy obowiązku ustąpienia pierwszeństwa poganiaczowi, który jedzie nam na zderzaku, nie wynika to z żadnego przepisu ustawy. W dalszej części artykułu znajduje się komentarz, którego udzielił Jerzy Bitner, przedstawiony jako ekspert z zakresu bezpieczeństwa ruchu drogowego, mówiąc: Zawsze podkreślam, że nawet jeśli jedziemy z maksymalną dozwoloną na danej drodze prędkością, nie upoważnia nas to do blokowania lewego pasa. Jeśli ktoś jedzie szybciej, to jego sprawa, a od karania za przekraczanie prędkości jest policja. Sprostujmy także te słowa. Nagrywający poruszając się lewym pasem ruchu nikogo nie blokował, o czym już zostało powiedziane. Dziwi mnie posługiwanie się pojęciem blokowania przez osobę przedstawianą jako eksperta. Media wyprały mózgi obywatelom, wmawiając im, że jeśli ktoś im jedzie na zderzaku, to na pewno tego kogoś blokują i muszą usunąć się z drogi. Odwołam się tu także do słów, że jeśli ktoś jedzie szybciej, to jego sprawa, ponieważ wcale to tak nie działa. Mamy prawo uniemożliwiać innym osobom popełnianie przez nich wykroczeń, natomiast jest to zbyt rozbudowane zagadnienie, aby je przedstawić w kilku zdaniach. Ponadto, jak zostało już powiedziane, poruszanie się z prędkością wyższą niż administracyjnie dozwolona może skutkować utrudnianiem ruchu innym kierującym stosującym się do prędkości dozwolonej. Można odnieść wrażenie, że bandycka jazda na zderzaku jest promowana względem kierujących stosujących się do ograniczeń prędkości. Na koniec przedstawię kilka prywatnych wniosków niezwiązanych z omawianym artykułem. Po pierwsze, brak merytoryki oraz niepoprawna wykładnia przepisów prawa jest obecnie dużym problemem.
Ludzie nie sięgają do książek, orzecznictwa oraz komentarzy do ustaw. Zastępują je innymi źródłami wiedzy, a szkoda, bo C.H. Beck oraz Wolters Kluwer posiadają ogromną ilość pozycji związanych z przepisami ruchu drogowego. Po drugie, dzięki temu, że udało się ogłupić kierowców w wielu sferach, jak chociażby niepoprawna wykładnia obowiązku jazdy możliwie blisko prawej krawędzi jezdni, można na takich kierowcach zarabiać, przy czym słowo zarabiać jest tu powiedziane w wielkiej przenośni. Dzięki wmówieniu wam, że lewy pas jest do wyprzedzania, co jest oczywistą bzdurą, można was łapać na przekraczaniu prędkości i wypisywać wam mandaty. A policjanta nie obchodzi wtedy, że lewy pas jest do wyprzedzania, tylko fakt, że przekroczyliście prędkość. Bardzo chętnie zobaczę film z policjantem, który rezygnuje z wypisania mandatu za jazdę lewym pasem, podczas której kierujący pojazdem wyprzedzał, przekraczając przy tym prędkość dozwoloną. Skoro zachowanie to jest karane, to po co w mediach gadać takie bzdury? W końcu po trzecie, obecnie panuje przekonanie, że kierowca jadący przepisowo lewym pasem ruchu jest prowokatorem i jeśli się go wyhamowuje, to to jest już ok i zachowanie to jest jak najbardziej wskazane. Pokazuje to, jak nisko upadło polskie społeczeństwo. Promowane są zachowania bandyckie polegające na wymierzaniu sprawiedliwości.